Każdy mówi co innego. No niestety, słuchaj, tak to jest w tym naszym świecie pszczelarsko-miodowym, że jest tutaj bardzo dużo różnego rodzaju mitów, które są powtarzane, no i nikt ich nie obala. I aż zjawiłem się ja, obalacz mitów. <laughs> I wiecie, jak jest o Koperniku, jest taki ten, że wstrzymał słońce, ruszył ziemię, polskie wydało go plemię, nie? To ja mam nadzieję, że tam za dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto lat i tak dalej, jak umrę, to będzie taki wierszyk o mnie, że pszczela... Możecie wymyśleć zresztą taki wierszyk, bardzo będę wam wdzięczny, od razu go gdzieś tam zapiszmy, że, że pszczelarz z Wąchocka obalił wszystkie właśnie pszczelarsko-miodowe mity. Więc tak będzie. Słuchaj, każdy mówi co innego, ale trzeba brać pod uwagę, że większość ludzi powtarza jak papugi, nie zagłębiając się jakby w problem, tak? I ja przyznam się szczerze, kiedy zostałem pszczelarzem i zacząłem pozyskiwać miody i tak dalej, powtarzałem to, co wszyscy w koło, po prostu. Bo jak mówi to jakiś profesor w telewizji, czy jakiś tam doktor, czy ktoś tam, tak? Że miód ma takie właściwości, że nie wolno dodawać tam do gorących napojów, że to, że tamto, że znaleziono w piramidach, że w grobowcach, że był jadalny i po prostu super fajny. To uważasz jakby ktoś swoją rangą, nie? Profesurą, czy tam innym, nadaje temu jakby, wiesz, wydźwięk taki prawdziwy i ty to powtarzasz, bo myślisz, no skoro profesor to mówił, nie? No, zamówionko, ktoś coś kupił, dziękuję bardzo. To uważasz, że to jest prawda. I ludzie tak po prostu powtarzają, powtarzają, powtarzają. Ale kiedy ja zacząłem kręcić TikToka i zacząłem się do niektórych TikToków troszkę bardziej przygotowywać, troszkę grzebać właśnie w źródłach naukowych i tak dalej, to się okazało nagle, że nie ma potwierdzenia, a czasami jest wręcz zaprzeczenie pewnych rzeczy, tak? Bo jeżeli właśnie mówimy o tym miodzie w piramidach, w grobowcach i tak dalej, to jeżeli się zagłębisz w takie prawdziwe źródła naukowe, jakieś tam sprawozdania właśnie z tych wykopów archeologicznych i tak dalej, i tak dalej, to się okazuje nagle, że nigdzie nie znaleziono żadnego miodu, że to były jakieś zaschnięte resztki na dnie naczynia, które badali, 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 nie wiedzieli, co to jest i gdzieś tam po prostu jakieś mikroskopy skaningowe, jakieś, wiesz, molekularne, coś tam zaprzęgli i dopiero wtedy stwierdzili, że w tym baniaku to prawdopodobnie miód był, ta taka zaschnięta skorupa to miód, nie? I wtedy sobie mówisz, kurde, no jak to jest? Przez lata wszyscy mówią, że znaleziono miód w piramidach i był dobry, a tu nagle się okazuje, że nie ma potwierdzenia, wiesz, nie? W żadnych takich naukowych dokumentach, bo jakieś tam blogi, nie blogi, artykuły na internecie, wiecie, każdy może sobie napisać, co sobie chcecie, nie? A I teraz po prostu pff, takie historie piszą, że szkoda gadać, ale opierajmy się na faktach, tak? Więc jeżeli chodzi o ten miód właśnie w gorących napojach, no to niestety, jeżeli zobaczymy sobie na badania naukowe, to się okazuje, że diastaza w pięćdziesięciu stopniach na przykład jest o wiele bardziej aktywna niż w chłodnym miodku, tak? Jeżeli dodamy do chłodnej herbaty, że w dziewięćdziesięciu stopniach antyoksydacyjne właściwości miodu są o wiele większe niż w chłodnym, tak? Więc no, nauka mówi co innego.